Dramat. Także przypominam, bez perków gramy, gramy bez addonów i gramy tylko z darem na Bloodpointsy i z 30-sekundowym opóźnieniem. Czemu ja mam tutaj tyle rzeczy, a ja w tym grać nie umiem. Może mi nie zamkną szafek, co? Może będą mili. Tam ktoś był. Biegnie, biegnie, widzę, widzę. Nie umiem grać tym killerem. Idę, ruszam. Ruszam do ataku. No, już ich nie ma. O! To było zamknięte. Nie było tu kogoś? No, to jestem ślepa kura, nie? Dziadek, no co ty, co ty? No co ty, co ty, dziadek? Może ja mam, kurde, jeden hak, jeden gen, chociaż tyle dobrego. Wiecie co? Zrobimy trochę w ten sposób. Powinnam donieść go, a może mi to trochę bardziej... Za mną w ogóle surf leci. Dobra. Git. Jeżeli podobają Wam się moje materiały, zostawcie koniecznie subskrypcję z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco, oraz komentarz, będzie mi bardzo miło. Każdy komentarz czytam, na każdy komentarz odpowiadam. Nie zapomnijcie też o łapce w górę. Tu słyszę. <clears throat> Ok. Oni powinni schodzić po nią chyba już, nie? No właśnie.
Okej. To było dobre. Tu był timing. Ok.
Hejka, dziubaski!
Biegnie ktoś? Jak to aktorzy chyba? Okej. Oni się ściągają. Jest okej. Cześć, Leslie! <clears throat> Normalnie lecimy na piwnie. Nie wiem, co ten dziadek. Jest dobrze, ja mam cały czas dwóch surwów w piwni, jest okej. On nie żyje. Okej, pierwszy martwy. Poddajecie się? Ale ja mam challenge. Zjebam, zjebam, zjebam. <clears throat> Będzie Sadako, no i nice. GG. Po grze. Wystarczyło powiesić ich w piwni. Masz DS-a? Nie, bo ty leczyłeś, tak byś nie miał DS-a. To podejście się nie liczy? Dlaczego nie? Liczy się jak najbardziej jeszcze jak. Jezu, to dzięki wam i waszej ankiecie. Ale co to w ogóle był za meczek? Ile on trwał? 5 minut? 6? 7?